Eldorado, mordeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matrunerek. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj w końcu dopływam z powrotem do e, Matrunerowic. Słuchajcie, o kurczę, co tu się stało? Moi drodzy, o nie, zombiaki mnie gonią! Zombiaki, o nie, zombiaki. Moi drodzy, na samym starcie zostawiajcie łapencję w górę, pamiętajcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, ponieważ... O kurczę, nie trafiłem. Musicie oczywiście pod tym odcinkiem zostawić jak najwięcej łapek w górę. Dobijmy tak z... E, nie wiem, dwanaście tysięcy łapek w górę. Wiem, że wam się uda i macie na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Zanim mnie zombiaki dotkną, musicie zostawić łapkę szybko, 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 szybko. W tym momencie robicie to, naprawdę, wierzę w was. Okej, okej, zostawiliście. Okej, mam taką nadzieję, że zostawiliście. No i moi drodzy, jeśli wam się udało, napiszcie w komentarzu, udało się. Eee, dobra, ej, słuchajcie, dopływamy w końcu do Matrunerowic. Ja wracam sobie tutaj, kurczę, ale tutaj jest ciemno, muszę porozświetlać wszystko. Eee, o, ja cię muszę to poniszczyć też. Dobra, moi drodzy, bo tu ktoś mi zgrifował, chyba palion nawet, tak mi się wydaje coś. Eee, dobrze, wbijamy do Matrunerowic, sprawdźmy, co tutaj jest. Jak wi... Co jest grane? Co tam... Czemu tutaj tyle zombiaków jest? Co się dzieje? Dobra, masz zombiak. Patrzcie, o nie, on atakuje, wbił tam! O ty, gościu! Wynoś się! Wynoś się stąd, co ty tu robisz? Patrzcie, jaki gostek. O ty, zombiaku! Tu kolejny idzie, ale ich tu zombiaków jest. Dobra, muszę ich porozwalać. Patrzcie, co tu się w ogóle stało, co? Wszystko jest zniszczone. Jaki... Jaki gniot. Moi drodzy, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Patrzcie, tutaj wszystko jest czarne. Tutaj jakieś terakoty, czy co to jest? Kurczę, co się dzieje? Dlaczego tak jest zrobione? O nie. Słuchajcie, czyja to jest sprawka? Ja nie mam pojęcia. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ile tutaj w ogóle redstone'a jest. Ja muszę to wszystko poniszczyć. O co biega? O co biega? Słuchajcie, mm, ciekawe, kto to mógłby być. Jak sądzicie, czy to jest normalne, że coś takiego się dzieje tutaj w Matrunerowicach? No wydaje mi się, że nie. Więc moi drodzy, ja muszę coś z tym zrobić. Muszę jakoś to przemyśleć, bo kompletnie nie mam zielonego pojęcia, co to takiego jest. Ja muszę to chyba wszystko poniszczyć. Słuchajcie, ja będę musiał to wszystko poniszczyć, tylko muszę wziąć sobie łopatkę. Co tu jest napisane? O nie, ale creepy, jeszcze piorun. Dobra, pięknie, że wykonujesz moje zadania. Kolejny piorun. Kolejny. Ej, to... To... To mi zaczyna się nie podobać. Kolejne pioruny.
O, co biega? Lucy, to było, a tutaj jest jeszcze tabliczka. Dobrze wiesz, kim jestem. <gasps> O nie, czy to jest ten on, ten typek, który tutaj nas nawiedza, ten nasz świat minecraftowy? Jeśli... Patrzcie, znowu pioruny jakieś. Oh my godness. Słuchajcie, to mi się zaczyna nie podobać. Bardzo mi się zaczyna nie podobać. Dobra, weźmy jakieś łopaty. Słuchajcie, co ja mogę dalej wziąć? To yy, na pewno by mi się przydało yy, jakiś mieczyk. Dobra, weźmiemy to, to. Weźmy całą diamentową zbrojkę, bo jak widzicie, tu kompletnie coś jest nie tak. Dobra, muszę to wszystko zebrać. Dobra, wyrzućmy te rzeczy, bo nie są mi teraz kompletnie potrzebne, a tylko będą mi zaśmiecały miejsce. Dobra, ej, weźmy sobie tak. Na pewno ym, pochodnie, czy czarny ten e, cement i co jeszcze może mi się przydać? Rusztowanie też może się przydać, żarcie na pewno. No i strzały, bo jak widzieliście, dużo, dużo tutaj tych pochodni jest zastąpionych, kurczę, po prostu jakimś blokiem dziwnym, więc ja to muszę jak najszybciej pozbyć się tego, słuchajcie, dobra, rozwalamy to, rozwalamy to, mam nadzieję, że mi się to uda jak najszybciej zrobić, bo kompletnie, kompletnie ktoś, może to jest faktycznie ten on, albo ktoś sobie trolla robi, nie wiem, ja muszę to oczywiście e, zrobić. Muszę to oczywiście posprzątać tutaj, dlatego pozbieramy sobie wszyscy, cały tutaj ten y, cement czy coś takiego. I moi drodzy, chyba trzeba by było po prostu jakoś to poniszczyć. No bo nie wydaje mi się, że, że może to tutaj być. O, tutaj jest wełna, dobra, czyli ja wełnę też muszę poniszczyć. Tylko nie mam żelaza akurat przy sobie, będę musiał tą, te żelazo sobie skombinować tam skądś. E, oczywiście pewnie mam w, w magazynie tego, tego żelaza więcej, żeby zrobić sobie nożyce i tą wełnę po prostu poprzycinać. Ale jak widzicie, na sam początek, o kurcze, jest grubo, jeszcze jakieś pioruny waliły w ogóle, nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, co tu dalej ja mam zrobić? Po prostu to poniszczyć, tak mi się zdaje. No dobra, będziemy niszczyli jeszcze to, e, to coś, kurczę, ten, to no, co to jest? To jest glazurowana terakota, okej, czyli ją po prostu też trzeba poniszczyć. W ogóle jaki to jest blok przerażający, patrzcie, taki czarny, czerwony, nie wiem, gruba akcja, gruba akcja. Patrzcie jeszcze te wiadomości, co on mi tutaj wysyła. Znaczy napisał. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale ja się trochę dygam, trochę się dygam, dlatego będę musiał to wszystko poniszczyć. Mam nadzieję, że moich wieśnioków nie, rusz nie ruszyli, ani, ani jednego, kurczę, no.
Moi drodzy, dajcie znać. Napiszcie w komentarzach, wiem, że wy wiecie coś na ten temat. Czy ten on naprawdę jest taki, że lubi aż tak trollować? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu musicie dać mi znać w komentarzach. Ja będę musiał to wszystko poniszczyć. Ja ci nie mogę, jak tego dużo tu jest. Oh no. Dobra. Dawaj mi to. Eee, słuchajcie, to ja wezmę tak. Na, pa na sam początek będę potrzebował e, żelazo. E, żelazo, muszę to poniszczyć, oczywiście tą całą wełnę. E, I patrzcie, czy tam dalej jest ten cement? Czy tam dalej jest ten cement? Nie, to aż prowadzi tam na górę, ja cię nie mogę. No to trzeba tego żelaza mieć dużo, dużo więcej. Poczekaj, cementu już nie ma, tutaj jest chyba tylko to. Oj, tabliczka, idź dalej. Ty, czyli mi każe iść tam na górę? No dobra, zaraz to sprawdzimy, tylko wezmę sobie, zrobię trochę nożyc, żeby przyciąć tej wełny. Ale grubo, powiem wam szczerze, jest na kompletnie grubo. Eee, żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo akurat mam dwa, ale to może, wydaje mi się, że nie, może nie starczyć. Jedno. Coś biednie jest tutaj z tym żelazem. Może tu gdzieś jest. Więcej żelaza. Żelazo, żelazo, żelazo. Nie ma? Nie mam żelaza? Co? A tu jest, dobra, mam żelazo, więc jest git. Robimy sobie nożyce, zróbmy tak ze trzy pary. E, ze trzy pary mi wystarczą na razie. Dobra, ja będę oczywiście tą wełnę niszczył. Kurczę, jak tam jest nawalone tego wszystkiego. Patrzcie, Matrunerowice chyba naprawdę opętało coś. Ja cię, dobra, bierzemy oczywiście to wszyściutko i będziemy tu ładnie, ładnie zbierali. I tu jest tabliczka idź dalej. Kompletnie nie wiem, o co chodzi. Kompletnie nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze mi tak ekran przygasł, widzieliście to? Tak, psz, nie wiem, albo mi tutaj po prostu w, w, na monitorze po prostu monitor mi przy, przyciemkn... Przy... Po prostu taki ciemny się zrobił. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. Dobrze, trzeba będzie tą wełnę po prostu rozwalić i sprawdzić, dokąd ona prowadzi, bo... Bo to jest coś niebywałego, kurczę. Zobacz na to, zobacz. Moi drodzy, musicie koniecznie zostawić łapkę w górę, bo inaczej będzie kompletnie e, ze mną źle. Kurczę. Ja się nie mogę. Ile tej wełny tutaj jest? Ja to wszystko mam zniszczyć? Halo. Nie wiem. Dobra, bierzemy oczywiście to wszystko. Rozwalamy. I cyk, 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 cyk. I tutaj jest tego tak dużo. Dobra. Czyli po kolei będziemy musieli to chyba niszczyć. Z moi drodzy, nie wiem jak wam, ale tu jest, patrz, to ja napisane. Ja się trochę dygam. Dobra, ja muszę to zniszczyć, już tam będę.
Okej, ja już tutaj niszczę wszyściutko, super mi idzie, powiem wam. No, więc tylko to trzeba całą wełnę poniszczyć. Dobra, ej, ale patrzcie, jakie dziwne, w ogóle tutaj deszcz pada, tutaj nie. Na tej rzece normalnie deszczyk sobie le- leci. Nie wiem, te biomy naprawdę są pomieszane kompletnie. Dobrze. O, ej, tu jest jakaś tabliczka w ogóle, kolejna. Jeśli będzie pod tym odcinkiem szesnaście tysięcy łapek, czeka nagroda. Ej, moi drodzy, jakaś nagroda na mnie czeka, jeśli dobijemy szesnaście tysięcy łapek w górę. Ej, spróbujmy to zrobić. Ciekawe, co to będzie. Oh my god. Nie wiem, nie wiem. Dobra, trzeba, moi drodzy, to sprawdzić. Trzeba to sprawdzić, dokąd prowadzi ta cała wełna. Jak tam wszystko jest. Co? I nawet z tej strony wszystko. A, to będę rok niszczył. Nie wiem, patrzcie, ta wełna dokądś mnie prowadzi, tylko dokąd? Do e, posągu owieczki Lucy. No i zaraz sprawdzimy, co my tam mamy przy tej owieczce Lucy. No okej, okej. Ciśniemy, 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 ciśniemy wszystko. Pyk, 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 pyk. Zobaczcie na to. Yy, no dobra, to teraz tak. Możemy to wszystko porozwalać, proszę bardzo. I ostatnie kawałki tego, nie węgla, tylko to... Znowu jakiś dźwięk przy tym pomniku. Ej, to jest creepy. Powiem wam szczerze, ja się trochę dygam. Ciemny koń. Wszystko czarne, pogoda beznadziejna, wracam w nocy. Co o tym sądzicie? Zobaczcie, to wszystko jest do rozwalenia, te terakoty glazurowane. Jak? Dobra, ale tutaj też jest tabliczka jakaś. Znajdź totem nieśmiertel... nieśmiertelności. O, odzysk... odzyskasz owieczkę Lucy. Co? Ej, moi drodzy, mam jakiś totem nieśmiertelności znaleźć? Skąd ja mam to wziąć? Ej, skąd się bierze jakiś totem nieśmiertelności? Czy wy wiecie coś na temat jakiegoś totemu? O nie, słuchajcie, czy wy wiecie coś na temat totemu nieśmiertelności? I ten totem nieśmiertelności mam coś z nim zrobić? Ej, nie mam pojęcia. Moi drodzy, jeśli wy wiecie, skąd można wziąć taki totem nieśmiertelności, dajcie mi znać w komentarzach. Ja oczywiście bym z chęcią znalazł ten totem, tylko nie wiem kompletnie, gdzie go szukać. Jeśli wiecie coś na ten temat, szybko musicie dać mi koniecznie znać w komentarzach. To jest przymus. Słuchajcie, musicie mi pomóc, ponieważ naprawdę chciałbym odzyskać moją owieczkę Lucy, która, no powiem wam szczerze, że strasznie się stęskniłem za nią, no i trzeba by było ją tutaj gdzieś jakoś ogarnąć i muszę wam zdradzić, że ten on obiecy, obiecuje mi w tym momencie, że owieczka Lucy powróci. Więc musimy się postarać, słuchajcie, zróbmy szesnaście tysięcy łapek w górę. Myślę, że ten on będzie naprawdę, naprawdę e, zadowolony z tego i pomoże mi, słuchajcie, odzyskać moją kochaną owieczkę. No dobra, e, czyli, czyli mamy deala, słuchajcie, trzeba, musicie mi pomóc, jak się tylko da i wtedy już będziemy mogli dalej coś kombinować. No dobra, niszczymy to, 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 to. Świetnie. Ja ci się nie mogę, patrzcie, cała we-, całe nożyce mi już poszły. Kompletnie całe nożyce. Ja. Ej! Słuchajcie, no to podsumowując, ogólnie sprawa wygląda tak. Wracam do Matrunerowic, spotykam coś, co kurczę jest wszystko nawalone, jakieś rozwalone, są jakieś tabliczki, są jakieś informacje. No i na samym końcu informacja, że mogę uzyskać Lucy, ale muszę mieć jakiś totem. Ale skąd ja mam ten totem wziąć? Kompletnie nie mam zielonego pojęcia. Całe Matrunerowice są zdewastowane, kurczę. Co to jest za blok w ogóle? Skąd on go wziął? Ten on. To jest naprawdę jakiś kurde... Nie wiem kto to jest, ale on jakiś kurcze... Co to? O ty! Koleżko. A masz, a masz, a masz. Dobra. Ej, bo ja muszę tutaj porozświetlać, słuchajcie, bo jak widzicie, trochę brakuje tutaj pochodni. Trochę pochodni mi tutaj brakuje. Dobra, ej, a ciekawe, czy ja mogę wejść tam na górę i patrzcie, zrobić to w taki sposób po prostu. I wejdziemy sobie na górę i ciekawe, czy to zadziała. Zadziałczy? Zadziałczy? Proszę, niech zadziałczy. O nie, spadłem, nie zadziała. Kurczę, szkoda, bo chciałem po prostu wejść sobie na górę i już tutaj jakoś niszczyć dalej kolejne rzeczy. No dobra, będziemy oczywiście to zbierali ze sobą. Okej, mam całe rusztowanie, świetnie. Ale tu impreza! Ej, ile ich tutaj jest? Co wy tu lu- ludzie robicie? Czemu wy w ogóle tutaj wchodzicie? I to sami rybacy, słuchajcie, jakaś knajpa rybacka, czy co? Knajpa rybacka, ej, to jest knajpa rybacka. <laughs> No nieźle. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawiajcie łapencję w górę. Jeśli chcecie mi pomóc, szybko zostawiajcie łapencję w górę. Napiszcie w komentarzu, jak ja mogę znaleźć taki totem nieśmiertelności. Ja kompletnie nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, kompletnie się nie znam. Eee, więc słuchajcie, no to jest sprawa już do was, należy sprawa do was, żebyście mi pomogli. Więc ja czekam na informacje i mam nadzieję, że uda nam się ogarnąć ten temat z owieczką Lucy, żeby ją odzyskać w końcu. Ja. Dobra, a tutaj na górę dam radę wejść? Tu dam radę. A tutaj, czekaj, ja mam tutaj bardzo, bardzo dużo fajnych sposobów, jak się prze... przejść. Dobra, tam nic nie ma, ale tu jest. Nie, okej. Dobra, wszystko pod kontrolą. Patrzcie. Cyk, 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 cyk. Dobra, zjedzmy sobie. Wszystko pod kontrolą. Pięknie. Okej, dobra, rozwalamy to, to, to. I jeszcze to i to. Tutaj by się przyda... Nie, nie w tą.
Czekaj, jakby to zrobić? O tak. No dobra, i tu mogę jeszcze to porozwalać? Mogę. Słuchajcie, więc dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie. E, ja jestem bardzo ciekaw, czy... O kurczę, spadłem na sam dół. Nie mam za, za dużo tego rusztowania, nie? To jest też problem. Dobra, zróbmy to tak i tutaj już mogę wejść sobie. E, więc słuchajcie, no mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i ten on naprawdę będzie, kurczę, mi tutaj pomagał, nie psocił, bo jak widzicie, całe Matrunerowice zostały zdewastowane w tym, przed tym odcinkiem, pod moją nieobecność. No ja jestem trochę niezadowolony z tego powodu, no ale trudno. No trudno, trudno, trudno. Dobra, dzięki za uwagę, ja muszę jeszcze tylko tutaj porozświetlać, to wszystko muszę poniszczyć i moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach, także ja jestem matrunerito kropka p l i widzimy się w kolejnych filmach. Zapraszam was na mój drugi kanał, słuchajcie, wbijajcie, link w opisie, szybciutko. Kto jeszcze tego nie zrobił, musisz to zrobić w tym momencie, ponieważ naprawdę tam chciałbym jeszcze coraz więcej filmów wrzucać. No a drugi kanał oczywiście mi, e, w tym pomaga. Także dzięki. Ja jestem matrunerito kropka p l i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia i Eldorado niech będzie z wami. Hej!